Jeżeli chodzi o firmę ELBIS, istnieje 30 lat na rynku i w czasie tej transformacji potrzebowaliśmy różnych zmian. System enova365 dał nam możliwość analizy i kontroli różnorodności sprzedaży, jak również zamówień, składania zamówień, jak również analizy stanów magazynowych i również analizy płatności.
Firma ELBIS zajmuje się sprzedażą hurtową i detaliczną. Jednym z kanałów sprzedaży jest kanał internetowy, zarówno w hurcie, jak i w detalu. Jednym z głównych założeń wdrożenia było uzyskanie pełnego zarządzania tymi kanałami z poziomu Enovy, tak aby pracownicy nie potrzebowali logować się do zewnętrznych serwisów. W tej chwili został osiągnięty taki efekt i pracownicy pracują tylko i wyłącznie w systemie Enova.
System enova365 jest systemem bardzo intuicyjnym, w znacznym stopniu przyspiesza pracę dzięki modułom, między innymi takim jak kadry i płace oraz magazynowy. Pozwala na import wyciągów bankowych, na tworzenie indywidualnych raportów finansowych, co przekłada się na możliwość monitorowania sytuacji finansowej firmy.
Dzięki integracji enova365 z systemami internetowymi Allegro, B2B, sklep internetowy, udało uzyskać się większą poprawę wydajności oraz lepszą kontrolę pracy.